Radio stąd. Radio L P U. Bardziej puławskie. Radio L P U.
Puławski Urząd Miasta ogłosił postępowanie przetargowe na zakup i dostawę sprzętu dla potrzeb ochrony ludności i obrony cywilnej. Ma on związek z przyjętym przez rząd programem ochrony ludności i obrony cywilnej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego szóstego. Przedmiot zamówienia obejmuje między innymi zakup i dostawę sprzętu z zakresu zabezpieczenia logistycznego, utrzymania i rozwoju podmiotów ochrony ludności, w tym Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Zgodnie z dokumentami postępowania przetargowego Urząd Miasta planuje zakupić między innymi kilka agregatów prądotwórczych, sto łóżek polowych z materacami, czterysta sztuk kombinezonów ochronnych, kamerę termowizyjną, zapory przeciwpowodziowe, mundury bojowe, hełmy i buty strażackie czy węże pożarnicze i wiele innych niezbędnych w krytycznych sytuacjach przedmiotów. Na oferty zainteresowanych firm Urząd Miasta czeka do dziewiętnastego września, a wykonawca będzie miał osiemdziesiąt dni na zrealizowanie umowy od momentu jej podpisania. Program ochrony ludności i obrony cywilnej obejmuje sześć obszarów tematycznych, w tym rozwój podmiotów takich jak Krajowy System Ratowniczo-Gaśniczy, czy też zapewnienie ciągłości usług w sytuacjach kryzysowych.
Bardziej puławskie. Radio L P U.